6 maja w Chorzowie rozpoczął się VinylFest. W ramach festiwalu w mieście organizowane są koncerty, spotkania z artystami czy giełda winyli.
Dzisiaj mamy wyjątkowy dzień, inaugurujemy piątą edycję Chorzowskiego Vinyl Festiwalu. Gościmy dzisiaj wystawców i wydawców, co ważne, bo bardzo wiele niezależnych wydawnictw płytowych odpowiedziało na nasze zaproszenie, więc jest taka bardzo atrakcyjna oferta, jeżeli chodzi o płyty winylowe. Oczywiście nasze propozycje rozszerzamy o szereg koncertów i spotkania z muzykami. Dzisiaj zagra zespół Bokka ze swoim najnowszym projektem, a w kolejnych dniach będziemy m.in. gościć w Chorzowie Operę Bytomską. Będzie występ i spotkanie z Leszkiem Możdżerem. Będą koncerty zespołu Hedone, chicagowskiego bluesmana Jamai Rogersa oraz recital Artura Andrusa.
Vinyl Festival, ja myślę, że to nie jest tylko festiwal o płytach analogowych, ale o kulturze analogowej, takiej kulturze, gdzie jednak jest potrzeba sensualnego spotkania z płytą, ale też z muzyką, z człowiekiem drugim. Trochę pandemia nas tego pozbawiła. Myśmy ubolewali, że nie możemy się spotykać i że ta kultura analogowa przeszła do świata wirtualnego i chyba tam się nie za bardzo dobrze czuła. A tutaj dzisiaj Sztygarka, spotkanie ludzi, którzy się wiele lat nie widzieli, bo teraz spotykamy się z muzykami. No co najmniej pandemia była takim czasem, gdzie nie mieliśmy ze sobą kontaktu. I ja myślę, że to tylko pokazuje, że festiwale to nie jest tylko okazja do posłuchania muzyki, do zakupu płyt, ale to jest okazja do spotkania i to jest najważniejsze.
Miłośnicy czarnych płyt mieli okazję nabyć nowe sztuki podczas wielkiej giełdy winyli w chorzowskiej Sztygarce.
Przyjechaliśmy z całym naszym katalogiem, przede wszystkim płyty winylowe i kompaktowe z polskimi archiwami, z muzyką jazzową, rockową, z muzyką filmową.
Przyjechaliśmy do Chorzowa głównie z jazzem, głównie ze starymi wydaniami amerykańskimi, także mamy przeróżne podgatunki jazzowe.
Mamy tutaj i elektronikę, i afrolatin, i country bluesa, ale też wszystkie inne ważne, ważne gatunki, jak nie wiem, jazz, funk, soul, dużo, dużo afroamerykańskiej muzyki.
Mnie to też tak interesuje, biorąc pod uwagę, że to jest stare, a ja lubię takie bardziej przeszłe, z przeszłej epoki rzeczy.
Jesteśmy pierwszy raz w ogóle na takiej imprezie, więc chcemy zobaczyć, co tu jest.
Czy to jest jakaś świeża pasja, czy jednak trwa od zawsze?
Od zeszłego roku kupiliśmy sobie płyty gramofon i zaczęliśmy w to wchodzić, także już ma niezłą kolekcję, już około 30 płyt sobie kupiła w ciągu roku, więc myślę, że jest dobrze.
Jest to nośnik namacalny, ma piękną okładkę, świetny format, także myślę, że to przemawia do ludzi, ale też i jakość brzmienia, no, ona jest niezastąpiona.
Mimo że płyta winylowa jest jakby punktem odniesienia dla nas i punktem wyjścia do różnego rodzaju propozycji muzycznych, To nie jest to impreza tylko i wyłącznie dla ludzi, którzy kolekcjonują winyle i winylami się interesują. Jest to impreza dla wszystkich, dla których muzyka jest istotnym elementem życia.
Zanim doszło do głównego koncertu tego dnia, przed festiwalową publicznością wystąpili chorzowscy artyści w koncercie Solidarni z Ukrainą.
Spotkaliśmy się w gronie animatorów kultury w Chorzowie i padł pomysł, żeby zorganizować koncert na rzecz Ukrainy. Wszyscy podchwycili ten pomysł, no i dzisiaj finalizujemy ten koncert. Zbieramy pieniądze, to jest koncert charytatywny, konkretnie na ludzi, którzy przyjechali tu do Chorzowa i miasto się nimi opiekuje.
Irek Warta zaprosił chorzowskich artystów. Są też artyści związani z Chorzowem, jak Sylwek Szweda, jak grupa Whiskey River, ale postanowiliśmy też zaprosić naszych przyjaciół ukraińskich, uchodźców, którzy są muzykami, są twórcami. Jest pani Julia, która przepięknie śpiewa i była solistką orkiestry reprezentacyjnej Wojska Ukraińskiego. Jest trio ukraińskich dzieciaków, które też grają świetną muzykę. Ja myślę, że to nas bardzo wzbogaca. To, że ludzie kultury z Ukrainy przyjechali do naszego miasta, to jest dla nas duży dar, duża wartość i warto o tym mówić, to pokazywać.
Po koncercie charytatywnym w hali Ciekłego Powietrza zaprezentował się skrzypek Tomasz Mreńca, a po nim na scenę wyszła gwiazda wieczoru zespół Boka.